Siemano widzy, dziś mam dla was coś nowego i mam nowy background, wam od razu pokażę. Ośmiopak Red Bulla kupiłem sobie, bo pierwszy raz zobaczyłem u nas w Polsce, więc wziąłem go od razu bez zastanowienia. Ale o tym nie będziemy gadać, bo tu nie ma nic ciekawego, zwykły Red Bull, ale pogadamy sobie o tym, bo o tym jeszcze nie gadaliśmy. Ciekawi co i jak? Zapraszam na film. Kupiłem taką oto wiśnię bombową w Dino za, uwaga, dwa osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, moim zdaniem bardzo tanio i dużo kofeiny jest z tego, co jest napisane na puszce, więc przekonajmy się. Jeszcze tak na szybko wam powiem, że jakbyście słyszeli jakieś nieproszone dźwięki, bo mam okno otwarte z dworu, albo moje piesy, bo mam piesy w pokoju dwa, to przepraszam bardzo, jakby nie będę próbował nawet tego wycinać w żaden sposób, bo za dużo roboty, a i naturalna rzecz. Najwyżej będę może jakoś docinał jak już, ale nie wyciszał. Dobra, tak czy siak, przejdźmy do tego, co najważniejsze, bo jest dwie minuty tego pierdolenia, a nic konkretnego. Wygląd, kochani, tego otóż koleżki jest zajebisty. Naprawdę. Według mnie bardzo mocno wygląda, tak wiadomo, nie agresywnie jak poprzedni szocik na przykład, ale bardzo mocny, ciemny. Wy-, może nawet nie mocny. Chodzi o to, że po prostu wymieniające się ciemne kolory, bo jasnych to tutaj tak naprawdę nie mamy. Dla kontrastu jest tylko samo logo Fire Up napisane jasnym kolorem, białym, tak dokładnie. Ogień też jest taki srebrny, przezroczysty. Srebrny, przezroczysty, taki odbijający, o to mi chodziło. <laughs> Wiadomo, o co chodzi, tak czy siak. E, tylko to się tak naprawdę wyróżnia, jeśli chodzi o wygląd, a reszta jest ciemna, taka dosłownie uderza to w wiśnie, faktycznie. E, minusem jest tylko to, że wszystkie puszki były tak zniszczone jak ta, bo tutaj może nie widzicie za dobrze, ale to jest wszystko porysowane. I starałem się wybrać i tak najbar-, taką najładniejszą pod nagranie, jeszcze pod zdjęcia, ale jakby chyba się to nie udało za bardzo. Jeżeli chodzi o sam wygląd, to bez takiego przeciągania zbędnego dam mu dziesięć na dziesięć i przejdźmy tak naprawdę dalej do składu, bo jest tutaj co mówić o składzie, gdyż jeśli chodzi o to, to macie tutaj klasycznie wstawione zdjęcie, ale ja wam też pokażę, chociaż mało kto będzie na to patrzył, bo pewnie zasłonię. Mamy tutaj czterdzieści miligramów na sto mililitrów.
Kofy. To jest bardzo cudowne. Tak naprawdę. No ja jestem fanem takich yy, bombowych mieszaninek. Chociaż to jeszcze nie to, ale zobaczycie kiedyś bombowe mieszaniny jeszcze na tym <laughs> kanale na pewno. Tak czy siak, chodzi o to, że po prostu dużo kofy. Jakby dawno się chyba z niczym z takim nie spotkałem, co by miało tyle. Wiadomo tego szycika co piłem, ale chodzi o zwykłego energetyka. Jeśli właśnie tak jak mówiłem, chodzi o smak. Ładnie się otworzył, a zobaczmy, jak będzie smakował i pachniał. No ładnie wiśnią daje. W ogóle jeszcze jakaś tam mnie delikatnie choroba trzyma, ale przez zatkany nos czuję wiśnie. Psy mi szczekają. Jakieś na dworze randomowe. Robię to, co kocham. Piję energetyki. To jest życie. O! Dobra, piłem. Piłem to i wiem, jak to smakuje. Naprawdę, możecie mi wierzyć czy nie. Smakuje to jak tymbark wiśniowy. Naprawdę, wiśniowy tymbark. Jakbym pił dokładnie to samo. Smak nie czuć, że jest więcej kofeiny, że to jest jakoś, nie wiem, większa ilość kofeiny zasłoniła smak całkowicie, bo tak czasem się zdarza. Są i takie energetyki, gdzie tak się dzieje. Tutaj nie ma czegoś takiego. To bardzo dobrze smakuje. I naprawdę moim zdaniem nic złego tu nie wyczuwam. Jakby słodycz szybko ucieka, dostaję ślinotoku delikatnego niestety. To obstawiam, że coś tu jest podkręconego ze smakiem, wiadomo, bo to jednak wyciągnąć taką wiśnię nie jest łatwo, jeszcze w energetyku. Ale naprawdę tymbark wiśniowy jeden do jeden. I nie czuję tutaj, żebym pił zero cukru, bo naprawdę ta wiśnia taka słodziutka jest, dlatego mówię tymbark wiśniowy, na czysto, taki jeden do jeden. Jakby, nie wiem, jak piliście, to możecie znać, czy też tak sądzicie, czy nie, ale moim zdaniem dziesiąteczka. dziesięć na dziesięć z wyglądu i dziesięć na dziesięć ze smaku. Naprawdę dawno nie było. W sensie naprawdę, jakbym miał Dino gdzieś obok, to bym kupił, a ja to kupiłem jednorazowo, bo byłem przejazdem. No pyszne. Koleżanko, czemu ja cię wcześniej nie poznałem? Naprawdę spoko. Warta polecenia pucha, polecajka sto procent właśnie, tak jak mówię. I jeżeli bym miał... Oj, nie wiem, czy nawet pamiętam jakieś takie wiśniowe energetyki. Chyba niezbyt.
Yy, ale nawet jeśli nie pamiętam, to machnięcie ręką, bo jest to coś, moim zdaniem, co smakuje naprawdę dobrze i nie wiem, jak zerknę, to mam wstawię zdjęcie, czy piłem, czy nie i czy dawałem jakąś recenzję wtedy, ale jeśli... U, sorry. Ale jeśli nie, to tutaj macie na bieżąco pokazane właśnie w tej chwili, czy było to wtedy lepsze, co piłem, czy ten jest lepszy. No bo tu znacie dziesięć na dziesięć po prostu. Więc dzięki za film. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo to jest taka szybka recenzja, bo nie mam dużo czasu, tak szczerze. Więc robię to tak w miarę szybko, jest ciepło, więc nie chcę siedzieć w domu. Dzięki za oglądanie, widzy, i do następnego. Siemano!